Hola, dzisiaj robimy sobie lekcję ze słuchu, bo słuchanie jest bardzo ważne, żeby się zrozumieć. Bo co wam z tego, że będziecie mniej więcej potrafili rozmawiać i wyrażać się, skoro nie zrozumiecie tego, co wasz rozmówca do was mówi. A hiszpański to drugi najszybszy język na świecie, więc nie jest tak łatwo. Trzeba słuchać, trzeba dużo słuchać, ale nie tylko słuchać i tutaj wleci, a tutaj wyleci, tylko próbować pracować nad tymi tekstami czy nad tymi filmikami, które oglądacie, których słuchacie. Na przykład można sobie oglądać kawałeczek, włączyć na pauzę, spróbować powtórzyć to, co powiedzieli, spróbować przynajmniej rozdzielić te słówka, czy potraficie to zrobić, czy potraficie rozdzielić słówka, które słyszycie, nawet jeśli niektórych z nich nie znacie. To jest bardzo fajne ćwiczenie. Na YouTubie można sobie zmniejszyć tempo odtwarzania, więc to jest też plusik. Można sobie tego wysłuchać szybciej, później troszkę, przepraszam, wolniej, później troszkę szybciej i w ten sposób uczyć się rozdzielać te słówka. I zrobimy właśnie teraz takie ćwiczenie. Ja Wam przeczytam jeden bardzo króciutki dialog. Dwie osoby będą rozmawiać. Taki bardzo codzienny, bardzo życiowy, po prostu dwóch znajomych sobie gada i umawia się, powiedzmy. Na razie nie będę mówiła, o czym to jest, bo chcę, żebyście Wy tego posłuchali. I przeczytam to dwa razy. Pierwszy raz takim normalnym tempem szybkim, później drugi raz to przeczytam, już zrobię to wolniej, a za trzecim razem już zobaczymy ten tekst na ekranie i go sobie przeczytamy i przeanalizujemy, przetłumaczymy. No to lecimy. Skupcie się i zaczynamy. Hola, Juanjo, ¿qué hay? Hola, María. Pues nada, aquí currando un poquito. Ah, muy bien. ¿Y qué tal? ¿Mucho trabajo? Sí, la verdad es que sí, algo de trabajo hay. Bueno, es lo que hay, ¿no? Sí, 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 no me quejo. Oye, ¿y qué haces esta tarde? Pues no lo sé, no tengo planes. ¿Por? Pues porque hay un evento que organiza una amiga mía y quiero pasarme por ahí, a ver qué tal el ambiente. ¿Te vienes? Ah, qué guay. Sí, ¿por qué no? Pero, ¿qué es? ¿Qué tipo de evento es? Es un evento al aire libre con música en directo, puestos de comida y todo eso. Ya, pues vale. ¿A qué hora es? La entrada es libre, podemos ir cuando queramos, entre las 4 y las 11. Ah, vale, pues yo salgo de trabajar a las 6. ¿Me pasas a recoger y vamos directo para allá? Sí, vale. Muy bien, entonces nos vemos más tarde, ¿sí? Sí, nos vemos. Chao, chao. Venga, hasta luego.
A teraz troszkę wolniej. Hola, Juanjo, ¿qué hay? Hola, María. Pues nada, aquí currando un poquito. Ah, muy bien. ¿Y qué tal? ¿Mucho trabajo? Sí, la verdad es que sí, algo de trabajo hay. Bueno, es lo que hay, ¿no? Sí, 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 no me quejo. Oye, ¿y qué haces esta tarde? Pues no lo sé, no tengo planes. ¿Por? Pues porque hay un evento que organiza una amiga mía y quiero pasarme por ahí, a ver qué tal el ambiente. ¿Te vienes? ¡Ah, qué guay! Sí, ¿por qué no? Pero, ¿qué es? ¿Qué tipo de evento es? Es un evento al aire libre con música en directo, puestos de comida y todo eso. Ya, pues vale. ¿A qué hora es? La entrada es libre. Podemos ir cuando queramos entre las 4 y las 11. Ah, vale, pues yo salgo de trabajar a las 6. Me pasas a recoger y vamos directo para allá. Sí, vale. Muy bien, entonces nos vemos más tarde, ¿sí? Sí, nos vemos. Ciao, ciao. Venga, hasta luego. No i jak? Trudne? Za pierwszym razem czytałam dosyć naturalnym tempem, za drugim wolniej, ale też nie jakoś przesadnie wolno, więc jak ktoś nie zrozumiał, to nie jest nic strasznego. Teraz zobaczymy to na ekranie i możecie śledzić to wzrokiem i sobie patrzeć i dopasowywać to, co słyszycie, do tego, co widzicie. To jest też bardzo fajne ćwiczenie, żeby najpierw sobie czegoś podsłuchać, a później widzieć ten tekst i śledzić go wzrokiem, podczas gdy słuchacie go. To co? Analizujemy. Przejdziemy sobie przez to i przetłumaczymy. Przeanalizujemy ten cały dialog. Hola Juanjo, no tego nie muszę tłumaczyć. Juanjo to jest imię, hola znacie już. ¿Qué hay? ¿Qué hay to pytanie podobnie jak ¿qué tal? Co tam, jak tam, co słychać, jak leci. Hola Maria. Pues nada, a nic. Aquí currando un poquito. I tak, o tym odpowiadaniu na pytanie co tam, jak tam, co słychać, aquí currando, dosłownie to znaczy tutaj pracując. Currar to jest słówko kolokwialne od trabajar, czyli to takie robić. Nie wiem, czy harować jest odpowiednie, bo to nie to samo, ale tutaj to tak jak robota. My mówimy praca, ale też robota kolokwialnie, no to to samo, tylko że to jest czasownik. Czyli tutaj pracuję troszeczkę, pracuję sobie troszeczkę.
Ah, muy bien. A, fajnie, super, bardzo dobrze. I ¿qué tal? Mucho trabajo? No i jak tam? Dużo pracy? Sí, tak. La verdad es que sí. Szczerze mówiąc, prawdę mówiąc, to tak. Algo de trabajo hay. No, coś tej pracy jest. Bueno, es lo que hay, no? Tak już jest, prawda? Sí, sí, si no me quejo. Tak, tak. Si no me quejo. Quejarse to jest narzekać, skarżyć się. Tutaj mówimy, przecież się nie skarżę, no nie narzekam, nie skarżę się na to. Oye, słuchaj. I qué haces esta tarde? A co robisz dziś po południu? Dosłownie tego popołudnia. Pues no lo sé. No nie wiem. No tengo planes. Nie mam planów. Por. A dlaczego? I to por to jest taki skrót od por qué. Dlaczego? A dlaczego? Bardzo często się tego używa, przeważnie w języku mówionym. Zamiast mówić por qué, całe to pytanie, dlaczego, oni często właśnie w takich sytuacjach mówią samo por, to takie a dlaczego, a czemu pytasz? Pues porque hay un evento que organiza una amiga mía. A bo jest event, jak to się mówi po polsku, jakieś wydarzenie, coś tam robią, jakieś jest, jak to się mówi po polsku, jest jakieś wydarzenie zorganizowane, które organizuje jedna moja koleżanka i quiero pasarme por ahí. I chcę tam wstąpić, chcę tam zajrzeć. A ver qué tal el ambiente. Zobaczyć, jaka tam jest atmosfera. ¿Te vienes? Idziesz ze mną? Ah, qué guay. O, ale super. Sí, ¿por qué no? Tak, czemu nie? Pero ¿qué es? Ale co to jest? ¿Qué tipo de evento es? Co to za wydarzenie? Co to za rodzaj wydarzenia? Es un evento al aire libre. A to takie wydarzenie na wolnym powietrzu, al aire libre, con música en directo, z muzyką na żywo, puestos de comida, czyli jakieś takie standy, stanowiska z jedzeniem i todo eso, i takie tam. Ya, pues vale. Aha, no dobra, no to okej. A qué hora es? O której to jest godzinie? La entrada es libre. Wejściówka, wstęp. Wstęp jest wolny, za darmo. Podemos ir cuando queramos. Możemy iść, kiedy chcemy.
Entre las 4 y las 11. Pomiędzy czwartą a 11. W języku mówionym najprawdopodobniej powiemy na 16, użyjemy tego 12-godzinnego zegara i powiemy czwarta, 11, a nie 16 i 23. W języku mówionym najczęściej się mówi w ten sposób właśnie. A vale, a dobrze, okej. Pues yo salgo de trabajar, ja wychodzę z pracy a las 6, o szóstej. Me pasas a recoger, przyjedziesz po mnie, przyjedziesz mnie odebrać i vamos directo para allá. I pojedziemy tam, już tam bezpośrednio, od razu tam. Sí, vale, tak, dobrze. Muy bien, bardzo dobrze. Entonces nos vemos más tarde. A więc widzimy się później. Sí, tak? Sí, tak. Nos vemos. No to do zobaczenia. Ciao, ciao. Ciao. Słuchajcie, ciao to jest wiadomo, to jest włoskie. Ciao. Ale Hiszpanie tego też używają, tylko w zapisie zhiszpańszczają to i piszą po swojemu i zapis wygląda tak. Ciao, ciao. Tak jak to słyszą, tak to zapisują. Można się też spotkać z zapisem o takim. Z o na końcu, ale to jest ciao, włoskie ciao. Venga, hasta luego. No to do potem. I jak? Zrozumieliście za pierwszym razem, kiedy tempo było szybkie i takie wszystko sprawne, spójne? Za drugim razem, kiedy zwolniłam troszkę, ale to nadal nie było jakieś bardzo super wolne. I czy dopiero zrozumieliście, wyłapaliście te słówka, jak już analizowaliśmy ten tekst i mogliście zobaczyć go na ekranie? Jak to u Was wyglądało? Słówka są bardzo fajne, to jest taki bardzo naturalny tekst, moglibyście to usłyszeć w każdej sytuacji. Takiej jak dwóch znajomych rozmawia, umawia się na coś, co zrobią po pracy, to jest bardzo naturalny tekst. Te wszystkie słówka, małe słóweczka, zobaczcie, jak one działają, jak one sprawiają, że ten tekst jest spójny, ta rozmowa tak płynnie przebiega. To jest też do nauczenia. Także uczcie się i nosotros nos vemos en la próxima clase, como siempre. Adiós.